Banaszyk, Karolina Gorczyca. Zgranie dźwięku Błażej Kukla. Nagranie dialogów Paweł Szaliński. Muzyka Adam Skorupa. Adaptacja radiowa i reżyseria Janusz Kukuła. Słuchowisko powstało we współpracy z wydawnictwem Supernowa.
Autopromocja.
W narodowej świadomości Bitwa Warszawska roku tysiąc dziewięćset dwudziestego była cudem nad Wisłą. Czy tak było rzeczywiście? Czy decydujący był jednak geniusz marszałka Piłsudskiego? Czy bez powszechnego udziału mieszkańców wsi w obronie Polski zwycięstwo było możliwe? Jaka lekcja płynie z tych wydarzeń sprzed prawie stu lat? W świątecznym wydaniu audycji Gdzie jest pan Cogito gośćmi będą minister obrony narodowej Mariusz Błaszczak, minister rolnictwa i rozwoju wsi Jan Krzysztof Ardanowski oraz profesor Wiesław Wysocki.
Zapraszam, Małgorzata Raczyńska-Weinsberg.
Jutro po osiemnastej.
Niebo gwiaździste nade mną i prawo moralne we mnie. Kto to powiedział?
Immanuel Kant, bo to znaczy, że są dowody, że Bóg jest nade mną i we mnie. Niebo ofiaruje nam sen, uśmiech i nadzieję, twierdził ten niemiecki filozof.
A jakie jest niebo w wyobrażeniu tych, którzy z nim zawodowo mają styczność? Zapytamy o to astronoma, pilota. Jak jest w niebie, opowiedzą także dzieci i osoby duchowne.
W czwartek w uroczystość Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny w specjalnym wydaniu familijnej jedynki zdradzimy więcej szczegółów. Zapraszamy po godzinie szóstej. Agnieszka Kozłowska-Łysko
i Przemysław Goławski.
Autopromocja.
Reklama.
Marian, ale ten nowy laptop to śmiga.
mm. No, wiadomo, Barbara, kto wszystko tak uruchomił sprytnie, wgrał antywirusa, podłączył drukarkę i resztę, no? Ci panowie z Media Expert.
I jeszcze nam programy zainstalowali.
No tak, wiadomo.
Teraz w Media Expert uruchamiamy i konfigurujemy zabezpieczenia twojego nowego sprzętu, wgrywamy antywirusa i podłączamy akcesoria.
Włączamy niskie ceny, Media Expert.
Wszyscy zasługujemy na najlepsze. Dlatego w Carrefour do soboty siedemnastego sierpnia masło ekstra mazurski smak jest za trzy dziewięćdziesiąt dziewięć przy zakupie dwóch sztuk.
Towar z najwyższej półki. Mamo, podasz?
Reklama. Ogłoszenie społeczne.
Mój dziadek miał poważną operację i potrzebował krwi. Pomyślałam, okej, w dzisiejszych czasach to chyba nie powinien być problem. Są przecież jakieś laboratoria, jakieś banki. Dobra, może to będzie trochę kosztowało, ale na pewno da się coś załatwić. Proste, co? Ale to nieprawda. Krwi nie da się załatwić, nie da się jej wyprodukować. Żeby była dla dziadka, dla ciebie, dla nas. Trzeba ją oddać.
Łączy nas krew, która ratuje życie.
Ogłoszenie społeczne.
Tu program pierwszy Polskiego Radia nadawany na falach długich o częstotliwości dwieście dwadzieścia pięć kiloherców, lokalnie na falach ultrakrótkich, cyfrowo w internecie oraz przez urządzenia mobilne. Cztery minuty po północy, Maria Furdyna, zapraszam na pierwsze dziś aktualności radiowej Jedynki. Nowy szef M S W I A zapewnił, że policja działa i będzie działała dla dobra państwa i obywateli. Mariusz Kamiński powiedział w T V P Info, że podległe mu służby stoją na straży państwa.
Policja, jeżeli podejmuje jakieś działania, podejmuje w imieniu i w interesie państwa polskiego i obywateli, nie w interesie partii politycznej, która aktualnie rządzi. To są funkcjonariusze państwa polskiego i jakiekolwiek akty agresji wobec funkcjonariuszy państwa polskiego, jakiekolwiek znieważanie tych funkcjonariuszy w momencie, kiedy są na służbie, wykonują czynności, jest niedopuszczalne i nie będzie tolerowane.
Wczoraj prezydent powołał Mariusza Kamińskiego na stanowisko ministra spraw wewnętrznych i administracji. Będzie on nadal także koordynował pracę służb specjalnych. Mariusz Kamiński objął urząd po Elżbiecie Witek, która została marszałkiem Sejmu po rezygnacji z tej funkcji Marka Kuchcińskiego. Na przełomie sierpnia i września w każdym z województw mają się odbyć obrady Okrągłego Stołu poświęconego edukacji. Od kwietnia, zgodnie z zapowiedzią premiera Mateusza Morawieckiego, toczą się też ogólnokrajowe obrady. Martyna Szymczakowska.
Formuła wojewódzkich obrad ma przypominać te ogólnopolskie, wyjaśnia mazowiecka kurator oświaty Aurelia Michałowska.
Będziemy się skupiali wokół ucznia, nauczyciela, rodzica, ale też będziemy mówili o jakości polskiej edukacji i oczywiście co zrobić, aby nasza szkoła była szkołą nowoczesną.
W Warszawie obrady Mazowieckiego Okrągłego Stołu odbędą się piątego września. Wcześniej podobna debata będzie między innymi w Szczecinie dwudziestego dziewiątego sierpnia. Wnioski z debat mają trafić na ogólnokrajowe obrady Okrągłego Stołu Edukacyjnego. Ten ma się odbyć jeszcze we wrześniu. Martyna Szymczakowska, Polskie Radio.
Produkt krajowy brutto w drugim kwartale wzrósł o cztery i cztery dziesiąte procent. Wynika z szybkich szacunków Głównego Urzędu Statystycznego. Na wzrost P K B ma wpływ między innymi konsumpcja, która w drugim kwartale umocniła się. Ten trend się utrzyma, uważa ekonomista Marcin Czaplicki z banku P K O B P.
Impuls fiskalny, czyli kolejne programy stymulacyjne Rządu, w szczególności ten rozszerzenie programu pięćset plus będzie przyspieszało konsumpcję, a zatem także przyspieszy nasz wzrost gospodarczy. Także my się spodziewamy, że druga połowa roku nie będzie gorsza od połowy pierwszej, a nawet będzie lekko lepsza. W całym roku wzrost gospodarczy cztery i sześć dziesiątych procent, a więc cały czas bardzo, bardzo solidnie.
Pełne dane dotyczące P K B w drugim kwartale Główny Urząd Statystyczny poda trzydziestego sierpnia. Na Litwę dotarły wyprawki dla uczniów klas pierwszych ze szkół polskich na Wileńszczyźnie. Wkrótce one trafią też do dzieci na Łotwie, Białorusi, Ukrainie oraz w Czechach. W sumie w tym roku przygotowanych zostało blisko dwa tysiące wyprawek. Zostały one ufundowane przez Fundację Pomoc Polakom na Wschodzie ze środków Polskiego Senatu.
Jak powiedziała Polskiemu Radiu Krystyna Dzierżyńska ze Stowarzyszenia Szkół Polskich na Litwie Macierz Szkolna, wyprawki od razu są przekazywane placówkom oświatowym z polskim językiem nauczania. To ważny element troski państwa polskiego o rodaków na Kresach i promocji polskiego szkolnictwa na Litwie.
A po drugie, to jest znaczące odciążenie rodziców, gdyż taka wyprawka to jest spory wydatek.
Pierwszoklasiści drugiego września otrzymają tornister z wyposażeniem szkolnym i zestawy śniadaniowe. W poprzednich latach uroczyste i symboliczne przekazanie wyprawek odbywało się w Wilnie. W tym roku uroczystość odbędzie się siódmego września w Dyneburgu na Łotwie. Weźmie w niej udział marszałek Senatu Stanisław Karczewski. Z Wilna Kamil Zalewski, Polskie Radio.
Ponad pół miliarda złotych wart jest kontrakt podpisany przez Gaz System i firmę Solar Turbines z U S A w sprawie Baltic Pipe, powiedział Piotr Naimski, pełnomocnik rządu do spraw strategicznej infrastruktury energetycznej. Kontrakt dotyczy dostaw kompletu agregatów sprężarkowych do trzech tłoczni gazu wchodzących w skład programu Baltic Pipe. To jeden z największych kontraktów podpisanych w sektorze gazowym w Polsce, mówił Piotr Naimski.
To jest istotne dla współpracy w dziedzinie energii i bezpieczeństwa energetycznego, którą mamy między Stanami Zjednoczonymi i Polską.
Baltic Pipe to projekt, którego celem jest utworzenie nowego korytarza dostaw gazu na europejskim rynku. Umożliwi on przesyłanie gazu bezpośrednio ze złóż zlokalizowanych w Norwegii na rynki w Danii i w Polsce, a także do odbiorców w sąsiednich krajach. To były aktualności programu Pierwszego Polskiego Radia. W nocy na przeważającym obszarze kraju pogodnie, więcej chmur na północy i południowym zachodzie. W tych regionach przelotne opady deszczu. Na wschodzie, południu i w centrum uwaga na mgły ograniczające widzialność do dwustu metrów. Temperatura minimalna od ośmiu stopni na Podlasiu, dziesięciu na Pomorzu, w Wielkopolsce i na Dolnym Śląsku, do jedenastu na Mazowszu, w Małopolsce, na Podkarpaciu i Lubelszczyźnie.
Polskie Radio, program pierwszy.
Jedynka.
Jest czwartek, piętnastego sierpnia, dwieście dwudziesty siódmy dzień roku. Słońce wzejdzie o godzinie piątej dziewiętnaście, zajdzie o dwudziestej jeden. Kalendarium historyczne. W tysiąc dziewięćset dwudziestym roku zakończyła się Bitwa Warszawska, nazwana później Cudem nad Wisłą. Polacy odnieśli w niej zwycięstwo nad Armią Czerwoną. W tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku urodziła się Anna Walentynowicz, działaczka wolnych związków zawodowych, współzałożycielka N S Z Z Solidarność. Zginęła w katastrofie smoleńskiej dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku. W tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku w amerykańskiej strefie okupacyjnej powstała Republika Korei, Korea Południowa. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku zmarł Jan Kiepura, śpiewak operowy i estradowy o międzynarodowej sławie, znany jako król tenorów. W dwa tysiące trzynastym roku zmarł Sławomir Mrożek, dramatopisarz, prozaik, rysownik. W dwa tysiące czternastym roku zmarł Jan Ekier, światowej sławy pianista, kompozytor i pedagog. Dziś święto Wojska Polskiego, uroczystość Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny, a także święto Czynu Chłopskiego, ustanowione w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku. Imieniny obchodzą Julianna, Maria, Napoleon, Stefan i Stella. Wszystkiego najlepszego.
Muzyka nocą.